Zmiany są czymś naturalnym i dobrym, w końcu to dzięki nim możliwy jest rozwój, lecz dzisiaj porozmawiamy o zmianach, które niekoniecznie wyszły na dobre graczom, a konkretnie o dziesięciu rzeczach, które niepotrzebnie zostały usunięte z FIFY. Niektóre z nich nie mogły być kontynuowane z racji na nowy silnik gry, a inne zostały usunięte, bo E A nie potrafiło ich dopracować lub w jakiś sposób szkodziły grze czy też samym twórcom, aczkolwiek pewne jest to, że trudno będzie znaleźć gracza, który nie tęskniłby za chociażby jedną rzeczą z tego filmiku. Miejsce dziesiąte. Losowe zdarzenia w trybie kariery. dziesięć lat temu, chociażby w FIFA zero siedem, po zakończonym meczu w trybie kariery, jako menedżer często zmuszeni byliśmy do zareagowania na jakąś niespodziewaną sytuację, wybierając jedną z trzech możliwych opcji. Różnorodność zdarzeń oraz konsekwencje naszych decyzji co do nich potrafiły negatywnie lub pozytywnie wpłynąć na wsparcie zarządu, kibiców naszej drużyny czy też na poziom zmęczenia zespołu. Ot nawet podjęcie zwykłej decyzji co do tego, czy zespół powinien odwiedzić chore dzieci w szpitalu, mogło mieć negatywny odbiór. Jeśli nie zgodzilibyśmy się na to, oburzeni byliby fani naszej drużyny, ale z drugiej strony poświęcenie czasu na odwiedziny dzieci w szpitalu w momencie, w którym nasz harmonogram meczowy jest bardzo napięty, skutkowałby zwiększeniem zmęczenia zespołu. Setki losowych zdarzeń i jeszcze więcej możliwości ich rozwiązania. Ten mały smaczek na co dzień przypominał, czym jest praca menedżera, w której po prostu trzeba iść na kompromisy i nie da się zadowolić wszystkich, co ma przecież miejsce chociażby podczas każdego meczu, kiedy to ponad połowa drużyny zmuszona jest oglądać go z trybun. Niestety, losowe zdarzenia zniknęły na stałe z FIFY już kilka lat temu, a wielka szkoda, bo o wiele ciekawiej byłoby, gdyby z roku na rok pojawiały się nowe. Miejsce dziewiąte. Wybór areny treningowej. Arena treningowa dostępna jest w grze już od dziesięciu lat i stała się ona małym symbolem FIFY. Przez lata mogliśmy ją wybierać spośród stadionów dostępnych niemalże na wszystkich kontynentach, a ostatecznie w FIFA szesnaście mogliśmy pojedynkować się jeden na jeden na jakimkolwiek stadionie dostępnym w grze. W sumie to była jedna z nielicznych dobrych rzeczy, jakie FIFA szesnaście wniosła do gry. Niestety aktualnie nie możemy już wybierać własnego stadionu w tle i również jesteśmy zmuszeni do oglądania jednego obiektu na arenie treningowej i to jednego z najgorszych, jakie tylko się da, czyli East Point Arena, zmyślonego stadionu dostępnego w FIFA od niemalże dekady, który po prostu lekko przemalowano na potrzeby i na kolorystykę FIFA siedemnaście. Miejsce ósme. Indoor Arena. Jest to jeden z powodów, dla którego starsi gracze o wiele bardziej tęsknią za FIFA dziewięćdziesiąt siedem i dziewięćdziesiąt osiem niż chociażby za FIFA dwa tysiące, bo w tych obecnie prymitywnie wyglądających tytułach możliwe było rozegranie meczu na zamkniętym obiekcie i to na niewymiarowym boisku, a do tego oczywiście, co jasne, w zredukowanych składach. Na swój sposób w FIFA dziewięćdziesiąt osiem dało się grać po prostu w FIFA Street. Niewymiarowe, niepiłkarskie boiska i tryb five side to coś, co wielu graczy chce obecnie zobaczyć w grze, ale jak widać, coś takiego już było, chociaż z racji na nadchodzący skok technologiczny niestety nie zostało kontynuowane.
Miejsce siódme. Animowane celebracje. W FIFA siedemnaście, jak i w jej kilku poprzedniczkach, sami zmuszeni jesteśmy do podjęcia decyzji o tym, jak wyglądać ma cieszynka piłkarza. Ale jeszcze chociażby w FIFA dziesięć nie musieliśmy wcale zawracać sobie tym głowy i w ułamku sekundy wybrać mogliśmy jedną z automatycznie generowanych, animowanych celebracji, które to oglądaliśmy w przeszłości przez lata. Animowane cieszynki były o wiele bardziej dopracowane i co ważne nie drażniły graczy. Żadna z nich nie była tak denerwująca jak chociażby obecny dab, no ale niestety zniknęły z gry na stałe. Miejsce szóste. Wymiana kart w Ultimate Team. Przez pięć lat istnienia tego trybu gry nie musieliśmy zbyt często operować monetami, bo transakcje przeprowadzić można było poprzez złożenie oferty zawierającej karty. Znajomi mogli pożyczać sobie najlepszych piłkarzy, a najbogatsi gracze nie tracili na podatku E A, bo sprzedając toty Ronaldo chociażby za pięć milionów przepadało co jasne aż dwieście pięćdziesiąt tysięcy monet. Ale kiedy gracze wymieniali się kartami, Portugalczyka można było zamienić z jakimś innym piłkarzem, no chociażby z Rudem Gullitem i nie cierpiał na tym stan konta. Na forum E A istniały nawet specjalne wątki, w których gracze dogadywali się co do interesujących ich kart, które chcą wymienić. Niestety możliwość wymiany kart została usunięta, bo jak wiadomo była ona dobrym punktem zaczepnym dla końselerów, z którymi E A nie potrafi sobie od lat poradzić. Miejsce piąte. Mecz treningowy. Mecze treningowe użyteczne były zwłaszcza po premierze gry, dzięki nim każdy szybko mógł sprawdzić, które schematy są obecnie najskuteczniejsze, jak wykańczać akcje w polu karnym, jak strzelać z dystansu, a jak wykonywać rzuty rożne czy pozostałe stałe fragmenty gry. Mecze treningowe przydawały się o wiele bardziej niż arena treningowa i pozwalały na obadanie rozgrywki w stopniu, który uniemożliwiają występujące obecnie oskryptowane gry treningowe, lecz niestety z niewyjaśnionych przyczyn zostały one usunięte z menu gry na stałe. Miejsce czwarte. Strzały z pokaźnego dystansu. Wybaczcie, ale musiałem to tutaj zamieścić, bo to jest temat, który najbardziej denerwuje mnie od dwóch lat i wspominam go tak często, jak tylko nadarzy się ku temu okazja, no bo przecież strzały z naprawdę dużego dystansu były czymś, co FIFA po prostu bawiło przez lata, a ponadto było to o wiele bardziej realistyczne niż brak możliwości zdobycia bramki z ponad dwudziestu siedmiu metrów, gdy golkiper stoi na linii bramkowej. Bo w FIFA czternaście czy piętnaście zdobycie gola z dystansu, chociaż może akurat było zbyt proste, no to przynajmniej było w ogóle możliwe. A takie bramki padają przecież w rzeczywistości, ale nigdy nie padają w FIFA siedemnaście. W przeszłości słabsi gracze, podejmując decyzję o uderzeniu z połowy boiska, mieli czasem szansę na zdobycie efektownej bramki honorowej, a ci lepsi strzałami z dystansu bawili się z nimi, gdy ci nie potrafili umiejętnie używać pressingu. Ale od dwóch lat nikt w FIFA nie zdobędzie bramki, jeśli nie podejdzie bliżej niż na dwudziesty siódmy metr. W tej grze nie da się zdobyć gola, jak chociażby ten w wykonaniu Cristiano Ronaldo przeciwko F C Porto, chociaż w przeszłości było to możliwe.
Miejsce trzecie. Tworzenie własnych stałych fragmentów gry, czyli system, który zadebiutował w FIFA dziesięć i usunięty został po FIFA czternaście, a w swoim czasie był bardziej rewolucyjny niż rozwiązania stałych fragmentów gry oferowane przez PESA, który to ponoć jest symulatorem piłki nożnej. Każdy rzut rożny czy też rzut wolny mogliśmy rozegrać ze stuprocentową kontrolą, używając do tego wcześniej stworzonego schematu. Rejestrowaliśmy ruchy zawodników, którzy później odtwarzali je na nasz znak w trakcie meczu w sposób trudny do przewidzenia dla przeciwników. Dzięki temu można było znacznie podnieść skuteczność wykonywanych rzutów rożnych, czy też lepiej zabezpieczyć obronę, by po ewentualnie nieudanym wykonaniu stałego fragmentu gry przeciwnik miał problemy ze skontrowaniem naszej drużyny. Niestety, tworzenie własnych schematów przy stałych fragmentach zostało na stałe usunięte, co jest istnym krokiem w tył dla FIFY w kontekście przekształcenia produkcji w symulator. Miejsce drugie. Turnieje online. Klasyczne turnieje online przez lata były jednym z najpopularniejszych trybów gry, a ich zaawansowane wymagania i różnorodne nagrody do zdobycia sprawiały, że dzięki nim żyły srebrne jak i brązowe składy, a więc zawodnicy niemalże ze wszystkich lig byli o wiele częściej wykorzystywani do gry. Tutaj warto przypomnieć najpopularniejszą akcję sprzed roku, dzięki której wygrywając trzy razy ten sam turniej, każdy mógł zgarnąć Konopliankę, Aubameyanga i Reusa. Obecnie turnieje istnieją tylko i wyłącznie jako sposób kwalifikacji do fut Champions i nawet jeśli nagrodą jest karta, to łatwo zauważyć, że rywalizują w nich gracze o różnych potrzebach. Jedni grają faktycznie o kartę danego zawodnika czy paczkę, a innym zależy na głównym celu, czyli kwalifikacji do mistrzostw fut. Dodatkowo nie ma obecnie możliwości, by grać w kółko ten sam turniej wielokrotnie, a i wymagania składów są znacznie mniej rygorystyczne, podczas kiedy to właśnie turnieje mogły wpływać na rynek i popularność danych składów oraz urozmaicać nagrody. Bo nic nie stało na przeszkodzie, by stworzyć w FIFA siedemnaście cotygodniowe turnieje o paczkę z jednym zawodnikiem z drużyny tygodnia i tym podobne. No ale niestety, klasyczne turnieje online całkowicie zniknęły, co odbiło się też w jakimś stopniu na wyglądzie obecnego rynku. Miejsce pierwsze. Centrum Tworzenia. Centrum Tworzenia to edytor i baza danych obsługiwana przez graczy na oficjalnej stronie E A, a cieszyło się ono sporą popularnością do FIFA trzynaście. Dzięki niemu każdy gracz mógł tworzyć własnych piłkarzy, kluby, a nawet całe ligi. Edytor zawierał wiele możliwości wyboru chociażby oryginalnych strojów, a do tego pozwalał wgrywać własne loga sponsorów na koszulki czy też herby klubowe. Dzięki niemu ludzie już kilka lat temu tworzyli kluby oraz ligi niedostępne w FIFA, a następnie bezproblemowo pobierali je na swoją konsolę. Centrum Tworzenia rozwijało się dość sukcesywnie i wydawało się, że kwestią czasu jest, kiedy stworzone przez graczy ligi będziemy w stanie podłączać do trybu kariery, by właśnie utworzonymi drużynami bawić się w tym trybie gry. W Polsce z pewnością wielu graczy marzy o tym, by drużyną, której kibicują, awansować z zaplecza ekstraklasy do najwyższej klasy rozgrywkowej. Wydawało się, że to niebawem będzie możliwe dzięki Centrum Tworzenia i samym graczom, którzy już dawno stworzyli algorytm na przenoszenie statystyk piłkarzy z Football Managera do PESA czy też FIFY.
No ale niestety nieoczekiwanie centrum tworzenia zostało usunięte, a gracze póki co korzystać mogą wyłącznie z drużyn, które dostępne są w grze na oryginalnej licencji. A to wielka szkoda, bo myślę, że kariera jakąś mało popularną, obecnie drugoligową polską drużyną przyjęłaby się nawet na kanale Kartomanii i to lepiej niż sam draft. Ponadto dzięki temu, że nasza społeczność jest dobrze rozwinięta, stworzenie niższych lig polskich zajęłoby może dwa do trzech tygodni, a więc dostępne byłyby one niemalże po samej premierze gry. No ale cóż, wciąż można sobie o tym tylko pomarzyć, bo nie oszukujmy się, są jeszcze dziesiątki lig, które czekają w kolejce, by zostać dodane do FIFY przed naszą rodzimą pierwszą ligą polską. To było dziesięć rzeczy, które z punktu widzenia graczy niepotrzebnie zostały usunięte z FIFY. Niektóre z nich, tak jak brak możliwości zmiany areny treningowej, nie są zbyt istotne, ale inne na pewno w większym stopniu zmieniły jej oblicze, przywracając niejako grę do wcześniejszej wersji. Jeśli podobał Ci się ten materiał i chcesz więcej tego typu treści, daj mi o tym znać klasycznie zostawiając łapkę w górę. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!